Krótka medytacja skanowania ciała. Połóż się wygodnie. Pozwól, aby stopy opadły na boki, a ręce leżały luźno wzdłuż tułowia. Być może połóż coś pod głowę albo przykryj się też kocem, tak jakby odczuwać komfort i wygodę. Zamknij oczy. Przyciągnij świadomość do ciała. Poczuj, jakie doznania towarzyszą leżeniu, oddawaniu ciężaru ciała do podłoża. Pamiętaj, że celem tego ćwiczenia nie jest uzyskanie jakiegoś szczególnego odczucia, nawet odprężenia czy relaksu, ale to, żeby nauczyć się doświadczać, odczuwać doznania takie, jakie one są, w każdej chwili. Najlepiej jak możesz, otwórz się na odbieranie tego, co w tym momencie pojawia się w twoich doznaniach, w twoim ciele. I kiedy będziemy przechodzić z jednej części ciała na drugą, najlepiej jak możesz, przenoś świadomość i otwieraj się na to wszystko, co pojawia się w doznaniach. Jeżeli jakiejś części ciała nie będziesz odczuwać, to też to zauważ. Nie staraj się robić tego idealnie. Pozwól sobie być po prostu teraz w swoim ciele, w tym doświadczeniu. Otwarta, otwarty, zaciekawiony tym i obecny. Także zapadnij w przytomność i uświadom sobie teraz doznania oddechu, które rozlewają się po twoim ciele, kiedy tak leżysz i doznajesz. Poczuj kontakt ciała z podłożem, łóżkiem czy matą, na której leżysz.
Biorąc teraz nieco pogłębiony wdech i wydłużony wydech, pozwól, aby świadomość powędrowała teraz do Twoich stóp, obu jednocześnie, do palcy lewej i prawej stopy i poczuj to, co tam doznajesz. Wszelkie odczucia nacisku, kontaktu, ciepła, zimna, wilgotności, cokolwiek tam teraz jest, poczuj to. Poczuj miejsca, w których palce wchodzą w stopę. Poczuj podeszwę i grzbiet stopy. Punkt na piętach, który doznaje nacisku na podłoże. Poczuj całe stopy. Być może nawet z wdzięcznością. Tyle cię noszą po tym świecie. Uświadom sobie również kostki i powoli zacznij wspinać się świadomością na lewe i prawe podudzie, obejmując je tą delikatną i otwartą świadomością, zarówno w głębi, jak i na powierzchni, aż do kolan. Wszystko to, co tam doznajesz. Jeżeli nie odczuwasz jakiegoś fragmentu, to też to zauważ. Tak może być, to jest okej. Cokolwiek nie pojawi się w twoim doświadczeniu, bądź na to otwarta, otwarty. Odbieraj, tak jakbyś była takim radarem, który po prostu odbiera to, co jest do odczucia. Nie ma potrzeby o tym myśleć. Po prostu staraj się bezpośrednio odczuwać doznania z twojego ciała. Już teraz przenosząc świadomość na kolana. Kolana na zewnątrz i w środku. Również z odrobiną wdzięczności. Tak często też je urażamy, nadwyrężamy. I przenieś uwagę wyżej na oba uda. Poczuj te miejsca, które być może dotykają podłoża. Poczuj górę i boki, kontakt z ubraniem. Jak i też te duże grupy mięśniowe, które tam są. Cokolwiek tam jest, pozwól sobie to doznać teraz. Od kolan aż po biodra.
Po czym obejmij już świadomością obie nogi równocześnie, od palcy stóp aż po biodra. I jakby oddychaj do twoich nóg, nabierając świadomie powietrze i kierując je aż do palcy stóp, a potem w drugą stronę na wydechu, odczuwając doznania, które temu towarzyszą. A kiedy będziesz gotowa, pozwól, aby te odczucia odpłynęły, ustępując wrażeniom z okolicy pośladków, miednicy, okolicy narządów płciowych, a może nawet organów wewnątrz miednicy. Co teraz odczuwasz w tym miejscu twojego ciała? Poczuj nasadę kręgosłupa, stawy krzyżowo-biodrowe, biodra z tyłu, okolice nerek. I powoli zacznij odczuwać wrażenia i doznania na twoich plecach, idąc wzdłuż kręgosłupa i na boki i w górę, aż do szczytów ramion. Doznając odczucia z tylnych żeber, łopatek, między łopatkami. Doznając odczucia związane z oddechem, który nieco rozciąga, jakby napina na wdechu i uwalnia z wydechem. Teraz uświadom sobie odczucia z brzucha i również organów, które wewnątrz niego leżą. Poczuj doznania związane z oddechem i delikatnie płyń na jego falach. Poczuj odczucia z okolic międzyżebrowych, nasady mostka i powoli zacznij się wspinać uwagą na klatkę piersiową. Poczuj piersi, mięśnie piersiowe, jak również narządy, które leżą w głębi klatki piersiowej. Być może uderzenia serca, oddech, który przepływa przez twoją tchawicę. Poczuj, jak cię odżywia. Uświadom sobie z wdzięcznością właśnie te wszystkie narządy, które nieustająco pracują.
Obejmij świadomością już cały tułów i plecy, i brzuch, i klatkę piersiową i oddychaj nimi. Po czym przenieś świadomość na czubki palców obu rąk jednocześnie. Poczuj, czego dotykają. Poczuj skórę palców pod paznokciami. Poczuj część grzbietową i wewnętrzną dłoni. Poczuj nadgarstki, przedramiona, łokcie i ramiona. Aż do barków, aż do pach. Obie ręce równocześnie. I przenieś teraz świadomość na szyję, na kark i przód szyi i na sadę głowy. Poczuj skórę na twarzy, w okolicach warg, wargi, usta, wnętrze buzi, zęby, dziąsła, język, nos i wejście do nosa, policzki, oczy. Niech luźno leżą w oczodołach, brwi, powieki, czoło, skronie, uszy. Wreszcie pozostałą część głowy, całą głowę. Teraz otocz całe ciało. Obejmij całe ciało tę otwartą, życzliwą świadomością. Poczuj bijące w nim życie. Pozwól sobie po prostu być teraz, doświadczać, czując przepływające fale oddechu, wracając w ten sposób i umacniając kontakt ze swoim doświadczeniem. Intymny kontakt z własnym ciałem, pozwalając sobie być taką, jaką jesteś, jaki jesteś. I utrzymując to doświadczenie ciała w tej pełnej stabilności, na ile to możliwe, spokoju i życzliwości świadomości.
No i sobie cały czas, jaki teraz potrzebujesz w tym ćwiczeniu. A kiedy poczujesz, że to już czas, to powoli wyjdź z tego ćwiczenia i otwórz oczy.